Wołamy wszyscy z jękiem, ze łzami, ucieczko grzesznych, módl się za nami. Wołamy wszyscy z jękiem, ze łzami, ucieczko grzesznych, módl się za nami. Gdzie my, o Matko, a gdzie pójdziemy i gdzie ratunku szukać będziemy? Twojego ludu nie gardź prośbami, ucieczko grzesznych, módl się za nami. Twojego ludu nie gardź prośbami, ucieczko grzesznych, módl się za nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Pan z wami. Pierwsza sobota miesiąca sierpnia, poświęconego wielkim uroczystościom maryjnym, między innymi uroczystości Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. To jest uroczystość ogólnokościelna dla naszej ojczyzny, 26 sierpnia, uroczystość Najświętszej Maryi Panny Częstochowskiej, ale to jest też miesiąc i rocznic narodowych. Wczoraj 81 lat od wybuchu Powstania Warszawskiego, a za kilka dni zaprzysiężenie nowego prezydenta w święto Przemienienia Pańskiego. Dzisiaj także uroczystość odpustu Porcjunkuli. Wedle pięknej tradycji Matka Boża, objawiając się świętemu Franciszkowi z Asyżu, przekazała mu ten dar odpustu. Związany on jest z Kościołem Matki Bożej Anielskiej, który można powiedzieć jest u stóp Asyżu.
I dzisiaj, nawiedzając albo Kościół franciszkański, albo parafialny, tak jak my, możemy uzyskać odpust, czyli darowanie kar tych, które są związane z popełnianymi grzechami. Karę wieczną gładzi spowiedź święta, rozgrzeszenie, ale są jeszcze doczesne kary. One właśnie zmazują się dzięki tym odpustom. To jest bardzo ważny odpust, bo tylko raz w roku. Dlatego przez pobożne nawiedzenie tego Kościoła, przez bycie w stanie łaski uświęcającej, ale także przez przyjęcie Komunii Świętej i modlitwę za papieża, którą zaniesiemy też pod koniec Eucharystii, możemy ten odpust mieć. Modlę się za nas, żebyśmy wytrwali przy Panu Bogu, wsparci orędownictwem Maryi, wypraszając także dla Kościoła, dla naszych rodzin i dla Polski potrzebne łaski. Przeprośmy za grzechy. Panie, Synu Maryi, zawsze Dziewicy, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Chryste, Synu Bożej Matki, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Panie, Synu Matki, która czeka na nas w niebie, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Amen.
Módlmy się. Boże, Ty przygotowałeś w sercu Najświętszej Maryi Panny godne mieszkanie dla Ducha Świętego. Spraw, abyśmy za wstawiennictwem Najświętszej Dziewicy stali się świątynią Twojej chwały. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen.
Czytanie z Księgi Rodzaju. Gdy Izaak zestarzał się i jego oczy stały się słabe, że już nie dowidział, zawołał na Ezawa, swego starszego syna: Synu mój. A kiedy on odezwał się: Jestem, Izaak rzekł: Oto zestarzałem się i nie znam dnia mojej śmierci. Weź więc teraz przybory myśliwskie, twój kołczan i łuk, idź na łowy i upoluj coś dla mnie. Potem przyrządź mi smaczną potrawę, jaką lubię. Podaj mi ją, abym jadł i abym ci błogosławił, zanim umrę. Rebeka słyszała, co Izaak mówił do swego syna Ezawa. Gdy więc Ezaw poszedł już na łowy, aby przynieść coś z upolowanej zwierzyny, Rebeka wzięła szaty Ezawa, swego starszego syna, najlepsze jakie miała u siebie, ubrała w nie Jakuba, swojego młodszego syna, i skórami koźląt owinęła mu ręce i nieowłosioną szyję. Po czym dała Jakubowi ową smaczną potrawę, którą przygotowała, i chleb. Jakub wszedłszy do swego ojca, rzekł: Ojcze mój, a Izaak: Słyszę, który jesteś, mój synu. Odpowiedział Jakub ojcu: Jestem Ezaw, twój syn pierworodny. Uczyniłem, jak mi poleciłeś. Podnieś się, siądź i zjedz potrawę z upolowanej przeze mnie zwierzyny i pobłogosław mi. Izaak rzekł do syna: Jakże tak szybko mogłeś coś upolować, mój synu? A Jakub na to: Pan, Bóg twój sprawił, że tak mi się właśnie trafiło. Wtedy Izaak rzekł do Jakuba: Zbliż się, aby dotknąwszy ciebie mógł się upewnić, czy to mój syn Ezaw, czy nie. Jakub przybliżył się do swego ojca Izaaka, a ten dotknąwszy go rzekł: Głos jest głosem Jakuba, ale ręce rękami Ezawa. Nie rozpoznał jednak Jakuba, gdyż jego ręce były owłosione jak ręce Ezawa. A mając udzielić mu błogosławieństwa, zapytał go jeszcze: Ty jesteś syn mój Ezaw? Jakub odpowiedział: Ja jestem. Rzekł więc Izaak: Podaj mi, abym zjadł to, co upolowałeś, synu mój, i abym ci sam pobłogosławił. Jakub podał mu i on jadł. Przyniósł mu też i wina, a on pił. Potem jego ojciec Izaak rzekł do niego: Zbliż się i pocałuj mnie, mój synu. Jakub zbliżył się i pocałował go. Gdy Izaak poczuł woń jego szat, dając mu błogosławieństwo, mówił: Oto woń mego syna, jak woń pola, które pobłogosławił Pan. Niech Tobie Bóg użyczy rosy z niebios i żyzności ziemi, obfitości zboża i moszczu winnego. Niechaj Ci służą ludy i niech Ci pokłon oddają narody. Bądź pełen Twoich braci i niech Ci pokłon oddają synowie Twej matki. Każdy, kto będzie złorzeczył, niech będzie przeklęty. Kto będzie Cię błogosławił, niech będzie błogosławiony. Oto Słowo Boże.
Śpiewajcie Panu, bo nasz Pan jest dobry. Śpiewajcie Panu, bo nasz Pan jest dobry. Chwalcie imię Pana, chwalcie pańscy słudzy, którzy stoicie w domu Pana, na dziedzińcach domu Boga naszego. Śpiewajcie Panu, bo nasz Pan jest dobry. Chwalcie Pana, bo Pan jest dobry. Śpiewajcie Jego imieniu, bo jest łaskawy. Pan bowiem wybrał sobie Jakuba, na własność wyłączną wybrał Izraela. Śpiewajcie Panu, bo nasz Pan jest dobry. Wiem, że Pan jest wielki, że nasz Pan jest nad wszystkimi bogami. Cokolwiek spodoba się Panu, uczyni na ziemi, na niebie i na ziemi, na morzu i na wszystkich głębinach. Śpiewajcie Panu, bo nasz Pan jest dobry. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Moje owce słuchają mego głosu, ja znam je, a one idą za mną. Alleluja.
Alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Po powrocie Jezusa z krainy Gadareńczyków podeszli do Niego uczniowie Jana i zapytali: dlaczego my i faryzeusze dużo pościmy, Twoi zaś uczniowie nie poszczą? Jezus im rzekł: czy goście weselni mogą się smucić, dopóki Pan młody jest z nimi? Lecz przyjdzie czas, kiedy zabiorą im Pana młodego, a wtedy będą pościć. Nikt nie przyszywa łaty z surowego sukna do starego ubrania, gdyż łata obrywa ubranie i gorsze staje się przedarcie. Nie wlewają też młodego wina do starych bukłaków. W przeciwnym razie bukłaki pękają, wino wycieka, a bukłaki przepadają. Ale młode wino wlewają do nowych bukłaków, a tak jedno i drugie się zachowuje. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Nasze spotkania pierwszosobotnie tutaj z miesiąca na miesiąc stają się bardzo piękną tradycją i na pewno Matka Boża potrzebuje takich miejsc, żeby dzisiaj objawiała orędzie swojego Syna przez naszą przy Nim obecność, jak wiemy, słabą, grzeszną, ciągle wymagającą kroku do przodu, dlatego te różańce zobowiązują nas do tego, aby właśnie zaplanować, wyruszyć, wyjechać, nawet jeśli, mam nadzieję, że przeciwności są, to dobrze, że są krzyże, trudności, bo w ten sposób te owoce, które Maryja wyprasza u swojego Syna dzięki swojemu wstawiennictwu, one okazują się bardzo konkretne i widoczne. Jak zaczęliśmy śpiewać tę pieśń na wejście, to mi się przypomniała moja mama, która mnie tych wszystkich pieśni uczyła. I tak bym chciał was prosić, żebyście też jakby to doświadczenie, które zdobywacie tutaj na tych modlitwach, przenosili bardzo konkretnie do waszych domów. Żebyście angażowali, na ile się to da, waszych bliskich, wasze dzieci. Jak ktoś ma wnuki, to wnuki. To jest bardzo ważne. Mówię to w kontekście i pierwszego czytania, ale jeszcze bardziej Ewangelii, która mówi o czymś starym i o czymś nowym, ale także to błogosławieństwo, jakie otrzymuje Jakub, które jest przeznaczone dla Ezawa, ono jest też jakimś posłaniem tego, co my mamy, co my otrzymaliśmy, co my niesiemy w darze, a co chcemy zawsze ofiarowywać drugiemu. Jest wiele sposobności, ja wspominałem o tych rozmaitych uroczystościach, okolicznościach tego miesiąca, kiedy może będziemy na pielgrzymkach, może wybierzemy się z rodziną do takiego czy innego sanktuarium, żebyśmy nigdy nie oddzielali tego, co pewnie łatwiej jest odmówić z grupą, która mnie zna, która mnie nie oceni, ale zobaczcie, że te różańce, to nasze doświadczenie wyjścia i spotkania się ze światem, który może nie zawsze jest taki otwarty na Pana Jezusa.
Są takie miejsca dzisiaj, gdzie jest wiara bardzo mocno prześladowana. Przed tygodniem spłonął kościół i zostali prześladowani też ludzie, którzy uczestniczyli w Eucharystii w Afryce. A na naszym kontynencie podróże, bogactwo, odpoczynek, relaks, przekładanie z kupki na kupkę. Myślę, że to czujecie. Dlatego potrzeba takiej konkretnej refleksji właśnie w tym znaku też dzisiejszego błogosławieństwa, tego wyruszania w drogę, ale może jeszcze bardziej właśnie tego biegnięcia, uciekania nie przed Bogiem, ale przed grzechem. Człowiek, który żyje w grzechu, a dzisiaj ten odpust Porcjunkuli nas jakoś do tego nawraca i nam to uświadamia. Człowiek, który zgrzeszy się, boi, wstydzi, tchórzy, czasami się w sobie zamyka i myśli, że już sobie nie da rady. Dlatego Bóg uczynił ratunek dla świata, dla Kościoła, dla naszych ojczyzn, gdzie żyjemy. Niepokalane serce Maryi. Ono jest ratunkiem, a Maryja daje nam konkretne narzędzie, czyli modlitwę. Różaniec. Różaniec, który ma wynagradzać, różaniec, który ma przebłagać. Nie zawsze drugi przypadnie w pierwszą sobotę. Różnie to się w kalendarzu ułoży. Czasami to jest piątek, a dzisiaj Porcjunkula jest w sobotę, 1 sierpnia, gdzie warto też i pomyśleć o abstynencji dobrowolnej, nie na siłę. Jak będzie to dobrowolna abstynencja, to ona przyniesie nam bardzo wielkie owoce. I jeszcze Wam chcę jedną myśl zostawić, właśnie związaną już z końcówką Ewangelii. Właściwie z ostatnią frazą, kiedy Pan Jezus mówi, że młode wino wlewają do nowych bukłaków i kończy, tak jedno i drugie się zachowuje. Chodzi mi o to, żebyśmy Zachowali tę stałość pokoleń. Wspominałem wam moją mamę, która razem z innymi kobietami z naszej wioski przy przydrożnym krzyżu śpiewała te maryjne pieśni. Ta druga zwrotka nic tam nie szła. Motały wam się usta. A mnie się już nie motają, bo miałem taką łaskę. A co zrobić, żeby się te usta nie motały? Jak dzisiaj świat nas mota powierzchownością, wygodnictwem, żeby nie wymagać od siebie, to my tym bardziej musimy być razem. Jedno i drugie się zachowuje. I tutaj mi staje przed oczami ten moment, kiedy Pan Jezus posyła po dwóch uczniów. Różne są interpretacje tego, jak na ulicy jedzie patrol policji, też tam będzie albo policjantka i policjant, albo dwóch policjantów, czasami może i dwie policjantki, nie wiem. Czego Pan Jezus nas uczy przez to? Czego uczy świat? Zanim ci dwaj przemówią, my powinniśmy rozpoznać ich po jedności. Największą modlitwą, jaką składa Pan Jezus tutaj za życia przez te 33 lata, to była modlitwa, aby byli jedno. Dlatego potrzeba dwóch. Potrzeba męża i żony, aby byli jedno i żeby były z tego dzieci. Potrzeba dwóch uczniów, żeby po ich zgodzie rozpoznać wszystko. Tej zgody też potrzeba w rodzinach naszych, nie tylko w ojczyźnie. Bardziej niż ojczyźnie zgody potrzeba naszym rodzinom. Dlatego różaniec uczy zgody, bo jest spięty, złączony. Bo w tym różańcu są wszystkie tajemnice z życia Jezusa i Maryi. Naśladujmy je w naszej ufnej, wytrwałej i pokornej modlitwie.